Jeśli myślisz, że hybrydowe samochody wymyślili Japończycy w latach 90., to trzymaj się fotela, bo dziś pokażę Ci historię tak absurdalną, że aż trudno w nią uwierzyć. A jednak wydarzyła się naprawdę. Cofamy się do PRL-u. Jest końcówka lat 70., Polska ledwo zipie, paliwo na kartki, inflacja, a Zachód zaczyna mówić o kryzysie energetycznym. A w tym wszystkim grupa polskich inżynierów postanawia zbudować hybrydowy samochód. Tak, samochód, który jeździł zarówno na benzynę, jak i na prąd. I nie, to nie był żaden eksperyment na papierze. Ten samochód powstał i działał. To nie Toyota, to nie Ford, to nie Tesla. To ELHYBRID. Polska konstrukcja, której nikt nie docenił, a która mogła zmienić bieg historii motoryzacji. Jeśli myślisz, że to niemożliwe, zostaw lajka. Jeśli wierzysz w potęgę polskiej myśli technicznej, subskrybuj i zobaczmy, ilu nas jest. Za projektem ELHYBRIDu stali naukowcy z Politechniki Lubelskiej, zespół inżynierów, który mimo braku dostępu do zachodnich części skonstruował w pełni działający prototyp samochodu hybrydowego. Samochód miał działać na dwóch źródłach zasilania: spalinowym silniku Trabanta i akumulatorach żelowych zasilających silnik elektryczny. Hybrydowy układ jezdny, mechaniczne przełączenie źródeł, to wszystko działało już w 1979 roku. Mało? Auto miało tryb odzyskiwania energii przy hamowaniu. Coś, co dzisiaj jest standardem w hybrydach, ale wtedy to była magia science fiction. Jeśli czujesz dumę, zostaw komentarz. Polska potrafi. Prototyp ELHYBRIDu przechodził testy drogowe, które, jak na tamte czasy, były przełomowe. Osiągał prędkość do 60 km na godzinę w trybie elektrycznym i około 90 km na godzinę w spalinowym. Ale jak to w PRL-u, zabrakło wszystkiego. Pieniędzy, części, zgody partii, a nawet wiary, że to w ogóle ma sens. Projekt trafił do szafy, a ELHYBRID do dziś przetrwał jako jedna wzmianka w archiwum uczelni.
Jeśli miałeś kiedyś marzenie, które zabili biurokraci, kliknij suba i zostaw łapkę. No dobrze, powiesz, ale może to tylko mit. Otóż nie. Rozmawialiśmy z byłymi inżynierami, przeszukaliśmy archiwa. Auto naprawdę istniało. Prototyp numer 1 zasilany był dwoma akumulatorami żelowymi. Prototyp 2 miał możliwość podłączenia do gniazdka. Ładował się z sieci. I teraz, uwaga, podobne rozwiązania trafiły do Priusa dopiero 20 lat później. Przypadek? A może ktoś w Japonii miał dostęp do publikacji polskich naukowców? Zostaw lajka, jeśli też masz wrażenie, że ktoś podpatrzył pomysł. Wyobraź sobie Polskę, która wchodzi w lata 80. jako lider zielonej mobilności. Nasze fabryki produkują hybrydy, eksportujemy do RFN, ZSRR, nawet USA. A Toyota kupuje licencję od Lublina. Zamiast śmierdzących maluchów ciche, elektryczne pojazdy. Mniej smogu, więcej prestiżu. Ale jak to w życiu? Historia nie zna słowa gdyby.
Podoba Ci się alternatywna wizja? Udostępnij ten film znajomym. Niech poznają ELHYBRIDA.
ELHYBRID był, działał, ale zginął w biurokratycznym piekle. A mimo to jego historia inspiruje, bo pokazuje, że nawet w najbardziej absurdalnych warunkach potrafiliśmy myśleć przyszłościowo.
Jeśli chcesz więcej takich historii, zostaw suba. Jeśli wierzysz, że polska motoryzacja miała potencjał, daj łapkę i napisz w komentarzu.
Chcesz więcej takich historii? Kliknij suba i dzwoneczek. Koniecznie zajrzyj na inne produkcje na tym kanale, jeśli jesteś prawdziwym fanem motoryzacji. Dajcie znać łapkami w górę, czy kontynuować serię z niewyobrażalnymi motoryzacyjnymi, ciekawymi ciekawostkami. Widzimy się w komentarzach.